Pamiętasz nasz zakład? 30 za pasem, a ja o twoim ślubie coś nie słyszę.
Mam dwie czy trzy sceny, ale jestem dumny, że z piękną Katarzyną Maciąg mogę spędzić noc w filmie. To jest bardzo dobre dla mojego image i tak gadam, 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 ale naprawdę cieszę się, że ktoś mi zaufał.
Mam 30 lat. Mam się przejmować głupim zakładem z liceum?
Tak.
Z żadnym nie byłam dłużej niż 2 lata. To jest rekord. Co ja mam ze sobą zrobić?
Na początku mówisz się z każdym. Jakiegoś mogłaś przegapić, nie wiem, miłość twojego życia spuścić w kanał. Poza tym dostarczą nam dowodów, co z tobą jest nie tak.
Ty coś brałaś?
No przecież to jest genialny pomysł.
Jestem trochę zestresowany, bo sądzę, że jestem obleśny. Ja myślałem, że to jest niesamowite. Człowiek musi zobaczyć siebie na ekranie, żeby zrozumieć, że nie jest taki God deam sexy, jak sam myślał, że jest. A oprócz tego jesteśmy fatalni mężczyźni i po tym filmie wiem, że będę się chyba więcej starał.
Jak Tomek?
Jest gejem.
Może po prostu był dziwnie ubrany, teraz wszyscy tak chodzą. Ksawery to chyba wpadnie, jak cię zobaczy.
Na pewno mi się zdaje, że tą ekspresję, którą mam, którą wybudowałem, ona się może nadawać do czegoś. Na pewno są i żeby nie było, nie zagrałbym wszystkiego, ale może bym na pewno sobie poradził, a na pewno bym sobie poradził lepiej niż niektórzy w niektórych serialach polskich. Dlatego też moje pytanie jest takie, dlaczego nikt mi nie zaproponował roli w jakimś serialu mydlanym. Ja mieszkam w Warszawie, jedne zdjęcia, 2 dni zdjęciowe w miesiącu. Ja mam akcent, ale kto nie ma akcent? Jest 40 milionów Polaków poza Polską na emigracji. No, Anja Rubik już dziwnie gada po polsku, a urodzona w Polsce, więc dajcie spokój. Jest miejsce dla mnie też.
Co ty masz na sobie?
Coś musi być ze mną nie tak.
Ważne, że Michał na stówę jest normalny.
Widzisz ten palec? To jest moja broń.
Pan wyjął mojego fifka z kręciołka?
Nie mam faceta. Ślub za 2 tygodnie. Co ja im wszystkim robię?
Może masz ochotę zostać?
Kogoś, kto nie pryśnie jak zły sen, gdy ryb w mym stawie
Szeletlek.
Co znaczy szeletlek?
No kocham cię.
Nie wariata daj,
Dlaczego ty mnie wtedy zostawiłeś?
Nie biedaka daj,
Bo się zakochałem?
Nie Polaka daj, nie brzydale. Prześlij mi chłopaka, nie wariata.
Nie rozumiem ludzi, którzy zamawiają kawę mrożoną.
Ja sądzę, że to jest film dla facetów. Bardziej niż dla kobiet, w tym sensie, że fajnie oglądać właśnie Zosię, która spotyka się ze swoimi eksami i fajnie zobaczyć, jak my, mężczyźni, i żeby bez urazy, ja też tak samo, ja polski facet, jacy my czasami potrafimy być beznadziejni, naprawdę, mówię to szczerze. I dla mnie to jest film bardziej dla chłopaków niż dla dziewczyn.
To w ogóle nie jest tak, jak ci się wydaje.
Co chłopak, to gorszy.